Zapraszam Państwa bardzo serdecznie dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego sierpnia na jedno z pierwszych wydarzeń rynku nieruchomości, które odbędzie się także w realu, czyli nie tylko poprzez, poprzez komputer, oczywiście zachowanie wszystkich standardów bezpieczeństwa. dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego sierpnia Sopot, Forum Rynku Nieruchomości. Zapraszam Państwa nie tylko dlatego, że będę miał okazję być jednym z prelegentów, ale przede wszystkim dlatego, że jest to fantastyczne miejsce, gdzie można rzeczywiście podzielić się najnowszą wiedzą i spróbować znaleźć najlepsze ścieżki dla naszych firm w tych niepewnych czasach.
Zapraszam serdecznie wszystkich Państwa do wzięcia udziału w Forum Rynku Nieruchomości w Sopocie, które odbędzie się w dniach dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego sierpnia w hotelu Sheraton w Sopocie. Będę miała przyjemność prowadzić tam jeden panel dyskusyjny na temat obiektów mieszanego przeznaczenia. Serdecznie zapraszam.
Dzień dobry, chciałabym Państwa serdecznie zaprosić na Forum Rynku Nieruchomości, które odbędzie się jak zwykle w Sopocie, w którym mieszkam, dlatego zawsze tam jestem, bo mam blisko. W dacie dwudziestego czwartego dwudziestego piątego sierpnia tego roku. Mam nadzieję, że spotkamy się jako eksperci rynku nieruchomości. Dziękuję.